Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w K-Point Ski Jumping i kontynuujemy naszą serię. Yy, zaczynając kolejny puchar juniorów letni. I zobaczymy, jak to pójdzie. Potrenowałem dwa dni wcześniej, wczoraj i przedwczoraj względem na, dnia nagrywania. I zobaczymy, czy przyniesie to jakiś rezultat. Ale mam tutaj na stole nakurzone. Jak widać, przestawiłem sobie także try, y, typ pozycji podczas lotu. Nie wiem jeszcze, jaki to będzie miało wpływ, ale na razie chyba nie ma. O, pierwsze miejsce. Bardzo miło. Choć wybicie mi się nie podobało, bo jest osiemdziesiąt tylko, a jak wczoraj grałem, to miałem cały czas dziewięć, ponad dziewięćdziesiąt. I nie do końca czuję, w którą... Znaczy nie, to, to za wcześnie w sumie. No chyba teraz było lepiej. Albo i nie. Nie, było dobrze, tylko coś w locie nawaliłem. Pozostałem na pierwszym miejscu? No nieźle. Ładnie zaczynamy puchar. Czy wskoczyli jacyś sponsorzy? Jeszcze nie, to za wcześnie. Ale fajny początek, podoba mi się. Nie wiem, na czego podstawie powinienem pozycję utrzymywać na, w tej pozycji lotu, ale robię tak, żeby było ta prawa narta równolegle do krawędzi ekranu, obrazu. Do krawędzi, no tak jakby. A później, ojejku, reaguję na wiatr, teraz coś nie poszło. Chociaż piąty. Ogólnie warunki chyba słabe i dlatego tak. A komputer jest przeskalowany do warunków. Dwunasty. No i teraz mam już drugie miejsce, ale jestem ex aequo z Luca E, więc jest dobrze. Yy, trening? Coś mogę? Tak. sto sześćdziesiąt dziewięć, raczej kiepski wynik jak na dwusetkę.
No to lądowanie takie sobie osiemdziesiąt cztery metry, ale daje mi to pierwsze miejsce, czyli ogólnie warunki teoretycznie były bardzo trudne. Przez co, pomimo słabo wyglądającego skoku, zająłem wysokie miejsce. A teraz było chyba całkiem fajnie, dziewięćdziesiąt pięć metrów. I pierwsze miejsce i to takie mocne, sześć metrów przewagi, punktów dwadzieścia, prawie <laughs> osiemnaście. Tylko to powtórzyć teraz. No i pierwsze miejsce elegancko. O, sponsorzy są. Ambitnie czy nie ambitnie? Championship trochę się obawiam. Zróbmy na razie to. Rasnov. Trochę gorzej z lotem, ale lądowanie. Znaczy lot, z lotem, ale wybicie było ok. No. <laughs> Tu fajnie można dociągnąć jeszcze nad samą skocznią i wyciągnąć ten skok, żeby był dłuższy. Oj, teraz słabiutko. Choć dobrze. Wystarczyło z pierwszej rundy punktów. Dobra, pierwsze miejsce. Krani. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra. dziewięć, prawie dziesięć metrów, nie, dziewięć, równe dziewięć metrów dalej niż ten z drugiego. O! Drugi. Coś tu się robi zagrożenie malutkie. Muszę teraz się postarać. Oj, słabiutko. Yy, spóźniłem wybicie. No to trzecie miejsce. Ale jestem pierwszy nadal ogólnie. Więc jest dobrze. I ponownie ta skocznia. No, ale teraz było ładnie. Tylko szkoda, że zawsze w tej rundzie co ja tego nie potrzebuję. sto jeden metrów. <clears throat> dziesięć, ponad dziesięć metrów przewagi.
Ogólnie tak sobie zdaję teraz, do, dociera do mnie, że yy, biorąc pod uwagę poprzedni odcinek i ten, jest to nieco podejrzane, że jest aż taka różnica w jakości oddawanych przeze mnie skoków, a statystyki zawodnika są identyczne, jak były, bo to można sobie sprawdzić, bo to widać na klatkach z treningu czy coś tam, że to nie jest tak, że ja nask- naskakałem dwadzieścia sezonów pomiędzy i z zawodnika podbiłem. Wow. Wow. Villach. No i za wcześnie. Wydaje mi się, że zbyt długo nie mam treningu. siedemdziesiąt siedem sześć, zakwalifikuje się? Tak. Chyba że ta pozycja mi tak pomaga, że łatwiej mi wyczuć po prostu jak lecę. Może i tak być. Choć też jak ją zmieniłem na początku przez pierwsze kilka skoków było beznadziejnie. Więc trudno wskazać bezpośrednio. Co? Jak rozskocznie, to jaka to skocznia? osiemdziesiąt siedem miałem poprzednim, nice. Dobra. Jak tam sponsor? Jeszcze jeden. A, w, jejku, z rzędu to trzeba wygrać. Ale lipa. Uhuhu. sto siedemdziesiąt dwa, tak sobie. Ciężko się wybić na tych dużych skoczniach. dziewięćdziesiąt sześć procent wybicie, osiemdziesiąt dwa odległość. Wystarczy? Nie wystarczy. Siódme miejsce. Czyżbym miał właśnie zepsuć swoją serię z jakiegoś powodu? Leć! Kurde, chyba braknie. osiemdziesiąt sześć. No, siódme miejsce. No i to tyle by było z kontraktu. Teraz Cup. Junior Winter Cup. O! O! <laughs> Ale to <laughs> jak to wygląda. No dobra, fajnie, spoko, symboliczne jest. tysiąc dwieście pięćdziesiąt zarobione, pierwsza pozycja, experience. Nice. trzynaście tysięcy łącznie.
Nie no, fajnie to wygląda. Miło wreszcie coś takiego. No. To lecimy dalej. Park City. Wydaje mi się, że było słabo. sto trzynaście metrów to mi daje trzydzieste piąte miejsce. No było słabo, było. No teraz też nie najlepiej. sto trzynaście. Już siedemnaste, to trochę lepiej. Ale kiepsko wchodzę w kolejny puchar. I teraz później wybicie też w ogóle było słabo. <laughs> No to mamy jedno przerżnięte. Będzie teraz ciężko już. Niestety. O, wydaje mi się, że teraz było całkiem spoko. sto dwadzieścia jeszcze rekord skoczni. Ale warunki widzę były sprzyjające, bo jeszcze więcej skoczył ode mnie ten bot jeden. I teraz słabiutko. Ciekawy motyw by był, gdyby gra wyliczała odległości automatycznie, a później wstawiała niki osób z ogólnie z gry, z, z tabeli, ze statystyk, z rekordów. <clears throat> Choć to by było takie sobie trochę też. Bo pozostaje kwestia, jaki mądry ktoś ma nick. <laughs> I później co się komu w, w grze wyświetla. Okej, bardzo słabo zaczyna, zacząłem ten, ten <clears throat> sezon. Znaczy sezon, ten, ten puchar. Trening też tragicznie. Wybicie słabe. Odległość jeszcze gorsza. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mieliśmy super e, letni puchar i teraz bardzo kiepsko rozpoczęty zimowy. Zobaczymy, jak on się skończy w kolejnym odcinku, a tymczasem komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!